Czy to prawda, że jeśli raz uzależnisz się od toksycznej osoby, pozostaniesz uzależniony na całe życie? Uzależnienie, o którym mówisz, nazywa się więzią traumatyczną. Więź traumatyczna powstaje w wyniku naprzemiennego stosowania przemocy przez sprawcę z okresowym wzmocnieniem, co powoduje nadmierną ekspozycję na hormony zmieniające nastrój w mózgu partnera, co z kolei powoduje chemiczne uzależnienie od oksytocyny, serotoniny, dopaminy, kortyzolu i adrenaliny. To uzależnienie chemiczne wpływa na mezolimbiczny szlak dopaminowy, który jest obszarem uzależnienia w mózgu. Co ciekawe i nieprawdopodobne, to ten sam obszar, na który wpływa zażywanie narkotyków. Jak w przypadku każdego innego uzależnienia, więź traumatyczną można rzucić. Jak w przypadku każdego innego uzależnienia, najpierw musisz przejść przez proces odstawienia. Odstawienie to czas, kiedy tęsknisz i odczuwasz ból za narkotykiem. Czytaj popaprańcem, popaprańczynią. Ale musisz to przetrwać dla własnego dobra. Dlatego ludziom bardzo trudno jest po pierwsze odejść, a potem po drugie nie poddać się pragnieniu nawiązania kontaktu, pragnieniu powrotu do narcyza. To uzależnienie chemiczne. Z czasem ci to przejdzie. Tak jak każdy inny narkotyk. Jeśli i kiedy zrozumiesz, że to jest dla ciebie złe. Jeśli i kiedy przestaniesz szukać wymówek, żeby się poddać. I w końcu, kiedy wykażesz się odrobiną ducha i zagłodzisz te pieprzone uzależnienie. Oczywiście o wiele łatwiej jest się poddać niż wytrwać. Niestety w dzisiejszych czasach ludzie są słabi i mają tendencję do wybierania ścieżki najmniejszego oporu. Aby uniknąć natychmiastowego dyskomfortu wynikającego z odstawienia i późniejszego wyzdrowienia, ludzie często wybierają opóźniony dyskomfort związany z lekiem i późniejszą powolną i bolesną śmierć. Podobnie jak u wielu innych narkomanów. Odpowiadając na pytanie i do konkluzji, w takim przypadku tak, zamienia się to w uzależnienie na całe życie.